Hejaszka, drodzy widzowie, to ja Gucioel i witam was serdecznie w trzecim już odcinku z Europy Universalis 4. W serii tej gramy Polską. Jak daleko, jak długo, zobaczymy. Jednak zanim przejdziemy do odcinka i tego, co się wydarzyło w tym materiale, przypomnienie tego, co się działo ostatnio. Wygraliśmy wojnę z Zakonem Krzyżackim. Doszło do Unii Węgiersko-Austriackiej. Zintegrowaliśmy Mazowsze. Zaczęliśmy budować polską flotę. Oraz na koniec wybraliśmy pierwszą ideę narodową, którą były idee dyplomatyczne. To tyle z poprzedniego odcinka. A teraz już nie przedłużam i zapraszam Was serdecznie do oglądania. A więc zaczynamy grę. Teraz pora sobie przypomnieć. W pierwszym odcinku pojawił się pomysł na sojusz z Wenecją. Później jednak ten pomysł zmarł śmiercią naturalną. Mieli oni za dużo relacji. Teraz jednak sytuacja trochę się zmieniła. I mi się osobiście wydaje, że skoro już mogą zgodzić się na sojusz, chętnie do niego przystaną. I udało się. Mamy sojusz. Niestety na razie mamy bardzo słabą opinię przez wchłonięcie Mazowsza. Spokojnie to się z czasem ustabilizuje. Teraz spróbujemy zawrzeć kolejny sojusz, trochę bezpieczniejszy, z Bośnią. Chociaż myślę, że teraz Bośnia jest uwikłana w jakąś wojnę tutaj z tym główienkiem państewkiem. Myślę, że kiedy ta wojna się skończy, spokojnie podpiszemy z nimi sojusz. Swoją drogą to będzie całkiem dobry sojusz wymierzony w Osmana. Naszymi następnymi sojusznikami będzie Serbia i Bośnia. A my swoją drogą możemy wybrać kolejnego rywala, no bo jak pamiętacie, straciliśmy jednego, którymi byli Węgrzy po Unii z Austrią. Teraz mamy do wyboru Danię, Czechy i Moskwę. I to właśnie na Moskwę się zdecydujemy.
Do wojny raczej nie dojdzie z nimi prędko. No ale niestety jest to scenariusz w tym momencie wielce prawdopodobny, że prędzej czy później po prostu zaczniemy działania wojenne. Niestety Bośnia i Serbia niespecjalnie sobie radzą na tej wojnie z Austriakami. I Zakon Krzyżacki dostaje teraz srogi wpierdziel od Pomorza. Obawiam się, że niestety, ale też będzie musiało dojść do wojny z Pomorzem. A my tymczasem wysyłamy naszego szpiega do Livonian Orderu. Jego celem będzie przygotowanie nas pod drugą wojnę z Zakonem Krzyżackim. Dlaczego lepiej jest atakować Inflanty? Widzicie, Krzyżacy mają trochę większe pole do manewru, jeżeli chodzi o sojuszników, którego nie ma Livonian Order, którym jedynymi sojusznikami są państwa, które będziemy chcieli pokonać, czyli Ryga i Zakon Krzyżacki. Jednak zanim rozpoczniemy działania wojenne, musimy uzbierać wystarczająco silną flotę wojenną, aby móc pokonać Livonian Order i Rygę na morzu. O! Gdańsk właśnie został wolnym miastem. Wspaniale! Też padnie w przyszłości naszą ofiarą. Na szczęście, naprawdę moja radość jest niewypowiedziana, że tylko Gdańsk został uwolniony, a nie zjedzony przez Pomorze. Powiem szczerze, że tego bałem się najbardziej, że Zakon Krzyżacki po tej wojnie przestanie istnieć. Na szczęście myliłem się i moje obawy były daremne. Już tylko skończymy rozbudowę naszej marynarki wojennej. Jest problem z naszymi marynarzami, których jest mało, ich przyrost jest mały, jednak kiedy tylko uda nam się osiągnąć 14-statkowy limit, to będzie już dobrze. A tymczasem możemy wprowadzić kolejną reformę dyplomatyczną w ideach, właściwie kolejną ideę dyplomatyczną, która da nam jedną więcej możliwą relację. Dzięki czemu będziemy mogli wyszukać kolejnego sojusznika. I znowu trochę polatałem po mapie i chyba doszłem do wniosku, że najsensowniejszym sojusznikiem, który niekoniecznie by się sprawił w wojnach z Austrią czy Turcją, będzie sojusz z Danią, która ma unię z Norwegią i Szwecją. To trio jest w stanie zagwarantować nam bezpieczeństwo przed Moskwą. No właśnie zakończyła się wojna bosieńsko-węgierska.
I dochodzę do wniosku, że Bośnia bardzo mocno właśnie utraciła na zyskowności jako sojusznik z 2000 armią i 15-tysięcznym manpowerem. To znaczy i tak chyba z nią sojusz weźmiemy, mam takie delikatne wrażenie. Jednak naszym głównym sojusznikiem w tym momencie stanie się Serbia. Oczywiście jeżeli chodzi o kwestię bałkańską. Robimy sobie chyba tymczasowy, szybki sojusz z Gdańskiem, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, zaraz Gdańsk utraci swoją niepodległość na rzecz Pomorza. I myślę, że już trzeba podnosić wydatki na armię. Dobrze, mamy sojusz z Gdańskiem, ci jednak nie proszą nas o pomoc. Co jest dla mnie sporym problemem, bo ja chcę zainterweniować, ale nie mam jak. Szybciej, Gdańsk, poproś nas do wojny. Daliśmy też im gwarancję niepodległości. I my powinniśmy już być w tej wojnie, a nie jesteśmy. O, wreszcie! Udało się. Wezwanie od Gdańska.
Amodine.
The beacon! The beacon of Amodine is lit!
Hope is kindled.
The beacons of Minas Tirith! The beacons are lit! Gondor calls for aid!
And Rohan will answer.
Ruszamy, bij krzyżaka! Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika, goń, goń, goń! Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika, goń, goń, goń! Epicka bitwa pod Gdańskiem. Gdańsk już zaraz padnie, ale my przybywamy na ratunek. Jest to oblężenie bardziej epickie, bitwa bardziej epicka niż oblężenie Helmowego Jaru w Władcy Pierścieni. Udało się. Bitwa została zwyciężona. Gdańsk odzyskany. Teraz ruszamy śmiało na zachód, aby oblegać pomorskie prowincje. Spokojnie, weźmiemy coś dla siebie w tej wojnie. Taką bynajmniej mam nadzieję. I tym czymś będzie właśnie zdobyty przez nas Słupsk. Niestety nasz przeciwnik ma gigantyczną przewagę morską i na razie nie jesteśmy w stanie móc w jakikolwiek sposób wypłynąć z naszych portów tak, aby nie zakończyło się to rychłą porażką. Szczecin jest oblegany przez nasze wojska i czekamy, aż dwie ostatnie twierdze padną, czyli Wołogoszcz i Szczecin. Kiedy padną, w zasadzie mamy koniec wojny. I wreszcie po blisko roku oblężenia Szczecin upadł. Teraz ruszamy naszą armią po raz drugi oblegać Werdę, które z jakiegoś powodu jest już nieokupowane przez jakieś inne państwo. O, tutaj toczymy małą bitwę. Właściwie nie taką małą, jakby się zastanowić. No i tutaj za 14 złota zgadzają się wypuścić Wyspę Rugię, zgadzają się wypuścić Szczecin. No i oddają dwie prowincje Meklemburgii. Myślę, że to będzie wystarczające osłabienie Szczecina. Szlachta właśnie daje nam agendę na integrację Mołdawii. Pokój mamy? Mamy.
Więc już wreszcie czas, aby zintegrować Mołdawię do potężnego Królestwa Polskiego. Zwłaszcza, że złe wrażenie po przygodzie z Mazowszem, po aneksji Mazowsza już się zatarło. O, właśnie Austria przyszła do mnie z pretensjami. I nie ma bata, ja im nie oddam Słupska. Słupsk jest mój i już taki pozostanie. Na zawsze. Jeżeli Austria chce, może przyjść i go na drodze wojennej odebrać. Ja im sam tego nie oddam. A nasza flota wojenna, potężna flota wojenna została wreszcie ukończona. Jest to wielki dzień dla polskiej marynarki wojennej. Wreszcie Polska może śmiało konkurować z takimi potęgami jak Podlasie, jak Dania, jak Anglia, jak Francja. W zasadzie nie ma już państwa, które mogłoby konkurować z polską marynarką wojenną złożoną z 12 galer i 2 statków ciężkich. No niestety, żeby Gdańsk został polskim wasalem, najpierw trzeba ostatecznie rozprawić się z zakonem krzyżackim. A tymczasem umiera nasz doradca administracyjny. No mamy tylko jednego jedynkowego, pana Iwana, który jest Polakiem i ma na imię Iwan. No dobra, nie wnikam. W każdym bądź razie musimy wiedzieć, że pan Iwan będzie nam dawał prestiż. Widzicie, bo pan Iwan jest tak prestiżową postacią. Widzicie, pan Iwan. A więc to byłoby na tyle w tym dzisiejszym, niezbyt długim materiale. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w następnych produkcjach już w przyszłości.